Elo, elo, czy Dortemski bardzo serdecznie na moim kanale z kolejnego odcinka z zadań. Dawno nie było odcinka, ale pomyślałem sobie, że nagram, jest akurat nowy event, więc pokażę wam, jak ukończyć to zadanie. Zadanie polega na tym, żeby zatańczyć na 7 plażach tego typu. Pokażę wam w tym odcinku 7 lokacji, więc nie zapomnijcie stawić suba, łapeczki w górę, jeśli odcinek wam się podobał i zapraszam do oglądania. A więc pierwsza lokacja, którą wam dzisiaj pokażę, znajduje się koło Oazy i Meksyku. Dokładnie tutaj. Wystarczy po prostu zatańczyć, powinno wam jeden punkcik z 7 tańców ukończyć się. Dobra, teraz druga impreza, drugie miejsce. Znajduje się niedaleko tego zburzonego mostu i oazy odpoczynku. Dokładnie w tym miejscu. Dobra, teraz trzecia miejscówka, trzecia imprezka, w której musimy zatańczyć, znajduje się koło w wypasionej wyrwie. Myślałem, że koło. Dokładnie tu na zboczu. Wystarczy zatańczyć i powinno wam się trzeci etap odblokować. Czwarta lokalizacja, jak się nie mylę, znajduje się koło neowykrzywionych. Dokładnie w tym miejscu, niedaleko wiru. Dobra, piąta i przedostatnia lokalizacja znajduje się na poboczu zalewu zdobyczy. Dokładnie tutaj. Teraz ostatnia lokalizacja znajduje się na samym skraju mapy, tutaj u góry. Jeśli zatańczycie tu na tym ostatnim, to zadanie powinno wam się już zakończyć i powinniście dostać ten nowy taniec. Jeśli odcinek wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić suba, łapeczki w górę, było mi bardzo miło. Do następnego odcinka, hej!